Cześć moi kochani, witam Was ponownie u mnie na kanale i dzisiaj mam pierwszy taki odcinek vlogmasowy, tak jak Wam obiecałam, i będzie to otwieranie kalendarzy adwentowych. Pali nam się już kominek. Pierwsze co robię, to biorę herbatkę z numerem jeden, idę ją zaparzyć i za chwileczkę już do Was wracam z herbatką świąteczną. Już jestem, kochani, mam herbatkę w swoim kubeczku, troszkę już jej upiłam i jak widzicie dodałam sobie soku malinowego, miodu i po prostu mogę już dla Was nagrywać. Dzisiaj będziemy otwierać sobie kalendarz adwentowy ze świeczkami i mamy dwadzieścia cztery okienka z Airwicka. Mam nadzieję, że będą ładnie pachnieć. Sam kalendarz wygląda fajnie, jest świąteczny, takie wiecie, choineczki, nie choineczki, szyszki. Tutaj mamy, mamy właśnie jakieś ozdoby świąteczne, także wygląda on naprawdę fajnie. Myślę, że jeżeli chcecie podarować komuś na prezent kalendarz właśnie ze świeczkami, dla jakiegoś maniaka świeczek, to myślę, że jest to fajna opcja. Kalendarz kosztował mnie siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, cenę oczywiście podaję w funtach. Funt stoi około pięciu złotych, więc można sobie przeliczyć, że powinien w Polsce kosztować około trzydziestu pięciu złotych, a może nawet taniej. Jak gdzieś go znajdę jeszcze na stronie, to oczywiście Wam podlinkuję i link wrzucę w opisie. Żeby nie przedłużać, już zaczynam otwieranie kalendarza, jednak na, zanim to nastąpi, to oczywiście pamiętajcie o subskrypcji, lajku, udostępnianiu, aby kanał mógł się rozwijać i żebym ja znalazła w sobie tą motywację do nagrywania dla Was przez cały grudzień. I co, zaczynamy. Szukamy jedyneczki. Te cyferki są bardzo, bardzo małe i czasami ich nie widać. One w ogóle przede mną zawsze się chowają w tych kalendarzach, ale znalazłam. Tutaj mamy jedyneczkę. Mam radełko do paznokci i będę sobie nim pomagać. Chociaż nawet nie trzeba, bo fajnie się tutaj wygina i od razu wychodzi. Jest tu świeczka War, Warm Amber Rose Scent. Jest to taki y, sandałowy zapach z, wymieszany z różą oraz y, z tą Amber Rose. W sumie nie wiem, co to jest Amber Rose. Jak wiecie, dajcie znać w komentarzu. No i mamy pierwszą właśnie taką świeczkę. Tutaj mamy spoiler, co to są za zapachy. Bo wiecie, ja i opisywanie zapachów. Mm-hmm. Słabo, słabo, słabo. Szukamy dwójeczki. Tutaj jest u góry, przynajmniej uda mi się szybko znaleźć. Zobaczymy, też się łatwo otwiera, więc radełko na razie odkładam.
Wyciągamy. Świeczuszka w kolorze fioletowym. Jest to wino, Winter Berry, czyli takie zimowe jagody. Ale pachnie fajnie, także fajnie. Ja w ogóle lubię świeczki, lubię takie właśnie zapachy, wiecie, mają gdzieś sobie tak zapalić, czy w łazience, wsadzić sobie, czy właśnie do kominka i dać sobie jakiś wosk na to. Ja to bardzo lubię i robię to praktycznie przez cały rok. Jeśli Wy też lubicie, to dajcie koniecznie znać. Czy też może nie lubicie, uważacie, że jest to złe i Wam się nie podoba. Szczególnie najwięcej świeczek palę na pewno w zimie. Chociaż jesień, wiosna, zima w Anglii, wiecie, to nie ma zbyt wielkiego znaczenia. W lecie może trochę mniej, ale tak to nie. Pochwaliłam chyba za wcześnie, chociaż nie otwarło się. Trójeczka. Mamy znowu ten sam zapach co pierwszy. Czyli, ale on jest taki przyjemny, naprawdę. Także fajnie. Czwóreczka. Mamy coś nowego. Jest to ciasteczkowy, waniliowy, czyli taki właśnie typowo świąteczny zapach. Fajnie, że taki zapach też mamy tutaj właśnie do wyboru. Piąteczka. Grzane wino. Lubię ten zapach, ale mi się bardziej nie kojarzy z grzanym winem, tylko wiecie, z takim zapachem typowo właśnie świątecznym, cynamon, goździki, pomarańcze, to jest tak wymieszane i ten zapach oni nazywają mulled wine. Chociaż mówię, no niekoniecznie nazwałabym to grzanym winem, bo mi grzane wino trochę inaczej pachnie jednak. Szósteczka. Jest to Waterland Winter i jest to faktycznie taki świeży bardzo zapach kojarzący się z mężczyzną. I to jest taki męski zapach, taki właśnie męski, ale fajnie, fajne. Siódemeczka. Szukamy siódemeczki, znalazłam ósemkę, dziewiątkę. Siódemkę mamy tutaj u góry, koło tego, gdzie mieliśmy dwójeczkę. I mamy znowu tą y, Winter Berry. Fajnie. Ósemeczkę mamy tutaj. Jak widzicie, kalendarz jest y, fajny, bo y, nie rozwala się nam przy otwieraniu, więc możemy sobie, nie wiem, go wykorzystać na następny rok. Zobaczymy, jak będzie z trwałością tych świeczek i czy faktycznie, chodzi mi o zapach, czy faktycznie będą one mocno wyczuwalne. Kolejna Mulled Wine. Dziewiąteczka. Już ją wcześniej widziałam, więc wiem, gdzie jest. Dziewiąteczka, mamy ją tutaj i to jest znowu ten cookie waniliowy, fajne. Dziesiąteczka, szukamy dziesiąteczki.
Mulet. Bez wąchania już rozpoznaję po kolorach. Mm, jedenastkę też gdzieś wcześniej widziałam, ale wiecie jak to jest. Widzieć coś wcześniej, a nie do końca teraz. To tam znowu ciasteczka. Fajnie, że mamy właśnie takie różnorodne, bo mamy w sumie raz, dwa, trzy, cztery, pięć zapachów póki co, więc nie są one tak bardzo monotematyczne. Jest to mój drugi kalendarz ze świeczkami, który otwieram u mnie na kanale. Pierwszy macie tutaj w linku, oczywiście ja go podlinkuję. I znowu to jest właśnie ten Amber Rose. Ale jest to taki przyjemny, sandałowy właśnie taki zapach, taki wiecie, fajny, fajny. Ja lubię takie zapachy. trzynaście, co mamy pod trzynastką? Pod trzynastką mamy z kolei, właśnie pochwaliłam kalendarz, go rozwaliłam, no ale to jestem ja. Pod trzynastką mamy właśnie ten Winter Waterland. Czternastka, ale rozwaliłam go na trzynastce, także wiecie, pechowa. Można to w ten sposób po prostu podsumować. Ale ja i tak pudełek nie kolekcjonuję, nie mam na to miejsca, więc... <clears throat> Mulet Wine. Pod piętnastką mamy ten sandałowy właśnie Różan, Amber Rose. I to była, kochani moi, piętnastka. Szukamy szesnastki. I jest tutaj u góry. Też jest fajnie, że pomimo tego, że te zapachy są w sumie, no wiemy, że będą jakie będą. Znowu mamy Mulet Wine. To i tak one nie są tak, co, że cały czas jest jedno, na przykład pięć świeczek po kolei tego samego zapachu, tylko one się jednak czymś różnią. Fajnie, bo możemy co wieczór, jeżeli otwieramy go oczywiście codziennie, odpalić sobie inną świeczkę. Siedemnastka. Tutaj. I to jest to Winter Waterland. Ten właśnie mój męski zapach. Osiemnastka. To jest też ten męski zapach. Czy ja naprawdę zawsze, jeżeli coś powiem, fajnie, że tak się nie dzieje, to za chwilę jest dokładnie tak, jak mówiłam, że fajnie, że tak nie jest. Też tak macie? No ja chyba przyciągam jakieś. Dziewiętnastka.
I jest to waniliowe ciasteczko. Dwudziestka. Waniliowe ciasteczko. Mówiłam, mówiłam, ja nie mogę mówić fajnie, że coś tak nie jest, bo za chwilę tak jest. Dwadzieścia jeden. Mm, nie chcę się otworzyć. Jak było samo, mówiłam, że fajnie, że się fajnie otwiera, to już mi się następny nie chciało otworzyć. No mówię Wam, ja po prostu nie wiem. Dajcie znać, czy też tak macie, czy tylko ja jestem jakaś taka inna, dziwna. I teraz to w ogóle wyjść ta świeczka stąd nie chcę, ale mamy na szczęście moje radełko. No i nie wypadnie, popatrzcie. Mamy, mamy to, jest fioletowa śliwka, dwadzieścia dwa jest zaraz obok. I też się ciężko otwiera. I to jest to Rose Amber. dwadzieścia trzy. Tutaj. I mamy znowu to waniliowe ciasteczko. I pod numerkiem dwadzieścia cztery Wigilię będziemy mieć. Wszystkie były w srebrnym tym opakowaniu, to jest w czerwonym. Jest to Mulled Wine, czyli już taka najbardziej świąteczna i właśnie w wydaniu takim czerwonym opakowaniu też fajnie, coś innego na Wigilię. Kalendarz jest pusty, jak widzimy, no nie wygląda on tragicznie, pod tą trzynastką go troszkę rozwaliłam, ale generalnie na upartego, jakby ktoś bardzo delikatnie otwierał i chciał go delikatnie otworzyć, to na przyszły rok możemy go wykorzystać, obkleić inaczej, cokolwiek zrobić, zmienić. Myślę, że można fajnie go wykorzystać. Sam kalendarz ja oceniam na plus, dajcie znać, jak Wy oceniacie. Myślę, że dwadzieścia cztery świeczki, mamy tutaj pięć różnych zapachów, po cztery świeczki z każdego. Mm, tych śliwkowych mamy trzy, ale za to mamy sześć, e, Mulled Wine. Także myślę, że jest to fajny deal, opłaca się. No i co? Jeśli filmik Wam się podobał, łapka, kciuk i co? Widzimy się niebawem. Bye bye!